Kochani, kochani, jedziemy z moją piękną mamusią.
Ojej, no już jest.
Zobaczcie, jak ładnie wygląda. Mm.
No, już nie przesadzaj.
Ślicznie wyglądasz. Jedziemy, kochani, do Kielc. Umalowałyśmy się, wystroiłyśmy się. Jadę do pani psycholog.
Miasta.
Do miasta trzeba jakoś wyglądać. Więc yy, co? Jeszcze musimy zatankować.
No.
I kawę wypić.
I kawę wypić.
O, kawę koniecznie, drugą kawcie. Ja już ją wpisałam do apki. <laughs> Także ja stawiam kawę, a ty stawiasz paliwo. Sprawiedliwie.
No, niesamowicie sprawiedliwie. Czekaj, przyjdzie czas.
Póki czas, póki czas, dlatego muszę sobie rower, wiesz co, yy, załatwić. Będę rowerem jeździć.
Dobrze, dobrze.
<laughs> Ale do psychologa to nie, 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 tylko wiesz.
Rowerem do psychologa?
Nie, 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 za daleko.
Łaj, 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 baronda.
Rondo! Skręcamy, proszę panią. Uuu, troszkę osób kupuje paliwa, nie? Mamuś?
Proszę.
Troszkę osób paliwo kupuje.
No.
Ale wiecie co, kochani, wczoraj też tak miałam, że właśnie widzisz, przyjechałam na Orlen, z Ekspres nie działa, dziękujemy panu bardzo, jest pan bardzo miły. Yy, w ubikacji kolejka, mam nadzieję, że dzisiaj nie będzie. O nie, Poczta Polska będzie tankować.
Tankować. O, mamy miejsce tutaj do tankowania.
Dobra, to ja idę kupić kawę.
Dobrze.
Siemano.
Siema, nara.
Yo. Kochani, mówię do mamy, że wczoraj miałam taką sytuację, że yy, nagrywałam i pan do mnie mówi, mnie pani nagrywa? Ja myślałam, że z pretensjami już, nie? A on, ja mówię, że nie, nie. A on mówi, a już myślałam, że deda w filmie. <laughs> Kawki, kochani, zrobione. Jeszcze muszę mamusi posłodzić jedną. Yy, tutaj mamy cukier trzcinowy, więc trzcinowym. Także, kochani, jeśli ktoś pije kawcie, to życzymy smacznej kawusi. Zależy, kiedy to oglądacie. Tak, mamuniu.
No, pewnie, że tak.
<laughs> Ale grzeje dzisiaj, co?
O, nieźle.
Mega. I ta kawa taka ciepła.
Jeszcze chyba jeden dzień i
Hmm. Jeszcze... Tak. A to jest przykre, że uczniowie idą, nie? A tu tak ciepło w szkole są.
no powiem wam, że ja też zawsze jak taka pogoda, to dale mi dawało przez okno.
Uciekała mama ze szkoły.
No, strona południowa, niesamowita.
Przez... <laughs> O, masakra. Ty zawsze miałaś ciepło, nie?
No.
<laughs> Proszę bardzo.
Tu moja torebeczka za czternaście złotych.
Ale ładna, ale ładna. I nie chciałaś jej i tak zbytnio, nie?
O, a tak się zastanawiałam, ale y, sam raz portfel tylko muszę zmienić, bo mam za duży. I mi się nie mieści, musiałam stary przeprosić.
Mhm. Rozumiem.
Nie lubię takich dużych portfeli, no ale
No ale.
Trzeba pomyśleć.
Prezent to jest prezent.
Prezent to jest prezent. Dlatego najlepszym prezentem to jest moim zdaniem hajs.
No tej to hajs, no, też prawda.
<laughs> Po prostu człowiek sobie coś kupi albo z-, nie?
No, ale powiem ci, że no, fajna.
Ślicznie. Fajnie wygląda. A ta, ja też mam tą, kochani, z lumpa.
No.
Też mi mama kupiła.
To dwie w tym samym miejscu udało mi się upolować.
No właśnie to tam, tam gdzie zawsze.
No. No i dobrze.
<laughs> Dobrze, nie ma
Czasami nie trzeba się napalać, tylko odwiedzać.
odwiedzać. A dzisiaj, kurczę, jest dostawa. A ja dzisiaj w Kielcach. No nie mogę zboleć tego.
O, co ty? No to nie przyzwyczajaj się tak, wierzcie. Nie ma co, nie na siłę.
Nie, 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 absolutnie.
No.
Ja się nigdy nie nastawiam.
<laughs>
<laughs> No ja tak jak nie byłam teraz sama, to dzwoniłam do mamy bez przerwy. Ale kupić, ale...
Ale kupić, nie kupić, mama? Może nie, może tak.
No, ale to znaczy, że rozsądnie podchodzę do sprawy.
Tobie, tobie ma się podobać, nie mnie.
Tak. W ogóle nam pan nie przeszkadza tam w tle.
No nie, nie.
<laughs> Nie no, taka praca, żartuję. Musi pan pracować.
No.
A tam co on tam sprząta? Przecież tam czysto jest.
No.
Wymyślili mu zadanie jakieś.
Muszę się prostować.
Proszę się prostować, pierś do przodu, tyłek do tyłu.
O, e, vice versa.
<laughs> Tak jakoś nie leży fajnie, nie?
Tyłek.
Tak mi się wydaje, że taki jest.
On taki, taki fason ma, Ewuniu.
Tak? Może ja tak bardzo nosiłam wszystkie obcisłe.
Ale kołnierzyk wyjmij.
A! O! Daleka to nawet fajne, nie?
No.
Też no nie wiem. Ja mam lepszą stylówę.
Aha, dobrze.
Ja zaraz ci pokażę. <laughs>
Dobrze.
Tak.
O, ja cię.
I jak?
Chodźcie ją.
Moje piłkarskie łydki.
Ja, ja cię kręcę.
No i jak?
Obie ręce. Taka syrenka. Taka syrenka.
Tak wyglądam, tak się prezentuję. Jeszcze trochę tu brzucha mam.
No, tam ściągniemy z lustra.
Tak.
Proszę tam.
Top model.
No, powiem ci, że ja ci.
Top model. Proszę bardzo, idziemy. Raz, dwa, trzy. Hop. Tyszka robi zdjęcie.
To mówię, że pajacuję.
Raz, dwa, trzy. Hop. Ale fajnie się w tych butach chodzi.
Takie buciory.
No, zrób mi zdjęcie.
O.
Oj. Kochani, sukienkę dostałam od mamusi. Z okazji... Z okazji jakiej?
Hmm. A ja nie wiem. Z okazji sześćdziesięciu jednego kilograma.
O!
O, o.
Dziękuję bardzo. Także jest, kochani, sukienka.
Chociaż co?
Co?
Mówiłaś chociaż?
Nie wiem.
Aha.
No nie wiem.
Ale ładna ta sukienka.
Nie wiem. No ładno.
Dziękuję.
Słuchaj, no musisz się y, kobitko ubierać jak kobitka, gdzie mama chodzi w sukienkach, a ty co? A tylko spodenki, spodenki, spodenki.
A mnie się ta podoba. Mnie się ta bardzo podoba, ponieważ ona jest, ona jest do, długa, a wszystkie takie widziałam tylko krótkie, nie?
No, a to jest taka i biedronka nawet.
Tak. Ile kosztowała? dziewięćdziesiąt złotych, ale dziesięć procent zniżki.
Tak, tak.
Za to, że kartę masz, tak?
Tak, że mam y, aplikację.
Tak, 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 tak.
O widzisz, o widzisz, nie ma tego złego sobie na dobre.
Bardzo dziękuję. Butów, butów nie, kochani, dlatego że takie łupy były i ja mam ładniejsze w domu.
O, <laughs> może znajdziemy ładniejsze.
<laughs> Nie? Tak jest. Moim zdaniem to też kozaki byłyby ładne.
Też by były ładne.
No, kozaczki ładne by były, kochani.
A dawno nie nosiłaś kozaków.
Uuu, no bo teraz, bo miałam grube nogi.
A Ewcia, nigdy nie, nie miałaś e, długich,
Nigdy nie miałam długich kozaków, od tego zacznijmy.
tylko miałaś krótsze takie właśnie.
To może teraz o długich trzeba pomyśleć.
No może się...
Tak do samego brzucha. <laughs> Nie no, żartuję.
Albo rybackie wodery.
<laughs> Kochani, idę do mojej pani psycholog z bukietem mięty, żeby pięknie pachniało i żeby miała na brzuch, na wszystkie dolegliwości, jakby ją za bardzo pacjenci zestresowali, na przykład tacy jak ja.
Z bukietem mięty. Tak, tak.
Także miętka dla niej. Z naszego ogrodu, z mamusi ogródka.
Tak, mamusinego ogrodu.
Tak jest. Kochani, idę do H M u, wróciłam się, bo mamusia tam na zewnątrz jest. Bardzo podobał mi się tu taki naszyjnik. dwadzieścia złotych, taki z motylkiem, bardzo by mi pasował. I właśnie się wracam po niego, <laughs> bo siedzi mi w głowie cały czas. Także on gdzieś tu był. Tu właśnie na tych wszystkich ładnych biżuteriach, zawieszkach. O, on jest tutaj, kochani. Właśnie i tak jak Wam mówiłam, on kosztuje dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć i to jest taki ładny motylek. Super. Kochani, zobaczcie, jaki śliczny.
Ta sztuczna.
Co?
Sztuczna biżuteria, ale...
Sztuczna biżuteria, ale z daleka nie widać.
I tak.
Chyba że ktoś się dobrze na złocie zna, ale to przecież musi być zaraz złoto, jeszcze mnie tu okradną i co.
Tak.
No tak to przynajmniej jak mi zabiorą, to nie będę płakać.
No.
<laughs> Ale ładny. No śliczny, dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć.
No, piękne.
Ładnie to wygląda.
Bardzo ładne.
Kochani, idziemy sobie z moją piękną mamusią do Ziai kupić żele.
Gdzie?
O, tu są, kochani, takie ładne, różnego typu. E, a my zawsze bierzemy ten zielony do mycia. Jest, mamuś?
Jest.
Hmm, tu są jakieś maseczki. Ten zielony. Pokaż, mamuś, który bierzemy.
A ten zielony?
O, ten śliczny, ładnie pachnie.
No, najlepszy na nas.
Peeling do twarzy z limą i cytrusem egzotycznym. O, peeling fajny. Ogórek mięta. Maska mleczny kompres, cera sucha, skłonna do zmarszczek to nie. Jeszcze zmarszczek nie mam. Jaśmin, kojąca.
Fajne, ale nie wiem. Ja robiłam sobie ostatnio, więc nie potrzebuję. Są jakieś odżywki, to nie wiem co to jest. Jakiś olejek. Dwufaza odżywka w sprayu wygładzająca. A coś na wzmocnienie? Tu nie ma chyba.
Wygląda.
Podglądam panią. Kupiła pani? Mm-hmm.
Hmm. Co, byście brudni nie chodzili?
<laughs> No, lepiej.
Dobrze. Proszę mnie tu nie podglądać.
A ty pięknie wyglądasz, mamusiu.
Wiesz co? Będziesz coś chciała.
Nie.
Nie?
Nie, już dostałam. <laughs> Ale mimo to widzisz, ja zawsze tak mówię, prawda?
No.
Nawet jak nic nie chcę.
No, widzisz, no nie.
Ja nie jestem picuś, glancuś. <laughs> O, jak cię podświetliło, mama.
No.
Wow, jakie słońce.
E, Ewuniu, którędy?
Mamuś, e...
Musimy chyba tędy.
Dobra. Dobrze. Kochani, jesteśmy z mamusią pod Biedrą. Biedronka, a Biedronka.
Ach, Biedronka.
Musimy zrobić małe zakupki. Jakieś duże, <laughs> jakieś małe.
O, potrzebne.
Ja zobaczę, czy są te wafle o smaku pizzy, czy tam...
Dobrze.
To wiesz, to mogę nam fundnąć.
No patrz.
<laughs> Czy coś kosztuje?
Końcówkę zapłacisz.
Końcówkę zapłacę.
Dobrze.
Bo przecież ty zawsze robisz takie duże zakupy, a ja tylko te drobne.
Ojej, no rzeczywiście.
<laughs>
O. W domu.
Słucham?
Bankier jest jeden w domu.
A, widzicie, tak się trzeba ustawić, kurde, a jak?
No. No, bankier jest i koniec.
No.
Kto rządzi kasą?
Ten, kto ma najlepszą głowę do pieniędzy.
No widzisz. No.
No, także kochani, widzicie, księgowa dobra, prawnik, adwokat. W dobrych rękach jestem.
Tak, zgadza się.
<laughs> Jogo Bella, Jogo Bella. Tara, tara, ta, ta, ta. Mama do lodówki wchodzi. Jogo Bella. A nie ma jabłka? Twojego ulubionego?
Nie widzę właśnie.
Poczekaj, może to trzeba tu podnieść.
Pieczone jabłko jakby było.
Oj, skarbeczku moje, nie ma.
Nie ma.
Nie ma, mama, chyba że tam jeszcze wejdziemy do całej tej lodówki.
O, tu jest, ale duże. To wezmę to duże.
To weź sobie duże.
O.
O, super. To pieczone jabłko dobre jest, nie?
No.
A ja ten nigdy nie chciałam.
No, no widzisz.
Znaczy ja nie chcę, bo <laughs> tylko słyszałam, że dobre. Od ciebie.
Dobra. Masełko.
Masełeczko.
Masełeczko tu jest.
Co tutaj mamy?
Masło.
Kubki papierowe.
Malina.
Mleczna Halina. <laughs> Ja tak mówię, mleczna Halina.
O.
Proszę, masełko u nas idzie, bo mamuś, na to twoje ciasto kostka masła idzie i musi być masło.
U nas masło to idzie. A. Aha, no.
Dlatego, kochani, w przepisach nie wolno oszczędzać, tym bardziej w deserach. Trzeba dać, jak jest masło, trzeba dać masło.
Cza.
Cza!
Jak cza, to cza.
Ino cza.
I jeszcze może e, serek wezmę.
Jeszcze jeden.
Ewa.
Jaki?
To nie pajacu.
<laughs> Mozzarella? Czy wiejski? O, kochani, ten wiejski, ale nie ten light. My z mamą my nie jesteśmy light.
A, a to jakiś jest? Co to?
O nie, jakiś inny, to nie, mamuś. To nie ma.
A nie. Nie.
Też nie, coś pozmieniali już.
Nie ma.
No to nie ma. Kurde no. Belek. A tu jest jakiś ser, a to twarożek domowy.
Nie, to ten brałyśmy chyba.
No to ten.
Aj, nie kołuj, Ewa.
Co?
Nie kołuj.
Przecież to ty mówisz, co tu jest. Ja nie wiem.
No. Dobrze. Wędlinkę to mamy. E, weźmiemy jeszcze.
Kochani, są te nasze y, ulubione wafle ryżowe, tylko tak zobaczę, czy są właśnie o smaku pizzy. O, pochwaliłam, a nie ma. <laughs> One bardzo szybko idą. O nie, jest pizza, więc biorę pizzę. Mm, jeszcze jedną. I wezmę, co tu jeszcze, co to jest jeszcze? Boże, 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 nie, nie. Dobra, to już wezmę te, co spadły, bo żeby nie były połamane dla kogoś, to biorę tą paprykę jedną, bo nie wiem, czy dobre, więc na spróbę. I one są, kochani, po trzy dziewięćdziesiąt dziewięć. No, także bardzo dobre. Pisaliście, że próbowaliście, jednym smakują, drugim niekoniecznie, niektórzy wolą tylko słone. No to mówię, kwestia po prostu tam gustu, prawda? <laughs> Kubków smakowych. Już, mamuś? Co tam patrzysz?
Weźmiemy tą mieszankę chińską.
O Jezu, mieszanka chińska wzięłam.
Tak, było?
Były cztery, ale wzięłam trzy, bo paprykę nie wiemy jaki smak.
A.
E, dwie pizzy o smaku pizzy, mamuś, i paprykę.
No, proszę.
Wyobraź sobie, że tam w Końskich to było pusto na tym. Bierzemy taką mieszankę chińską, kochani.
Tak? Jeszcze, nie wiem, czy to są europejskie. O, to.
Dobra.
Dobra.
I mięsko schab wzięłaś?
Tak.
Dobrze.
I wszystko.
Dobra, no to co? Zakupki zrobione.
A, a, poczekaj.
Jeszcze coś?
A może lepiej wziąć ten trio? Jeszcze jedno. Tą mini marchewką.
Aha, to też są na patelnię?
Tak.
Aha.
O.
Myślałam, że to do gotowania. Dobra, no to git.
To chyba wszystko.
Tak. To co? Jedziemy. Kochani.
Kochani, kochani, mam bardzo kochaną mamusię, ponieważ mam jedzonko przygotowane przez nią. Znowu będzie mamusia, mamusia, wszystko ta mamusia.
Ale super.
A i dobrze, i dobrze, że jest.
Dobrze, że jest. I chce.
I chce mi przygotować, jak to mamusia mówi, kto nosi, ten się nie prosi.
Nie prosi.
<laughs> Także, ale ładny ten łańcuszek, nie?
I nie wydaje hajsu. No.
Kurde, dwadzieścia ziko, niecałe.
Ziko?
Ziko się mówi.
O, patrzcie.
Mm, wiecie, kochani, co ja mam?
O.
Warzywka. Cóż ja mogę mieć? Warzywa, ryż z warzywami, kochani. O, miami, miami. Jeju, gata, yami, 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 yami.
Ja, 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 ja. Kurs.
Mm, no, próba.
Kurs.
Mmm. Takiego to nie jadam. Zawsze tak mówię. Pyszny. Chcesz, mama, trochę?
A? Nie, ja dziękuję.
A zostawić ci?
Nie.
Boże.
Ja będę jadła warzywa na okrągło.
Tata, tata to już zaraz by powiedział, no, chcę. Chcę. Tata to zawsze. Matko Bosko, nie mogę okularów wyjąć, no.
No patrzcie, no w okularach będziesz jeść?
No, muszę jakoś wyglądać. <laughs>
Wiecie co, dajcie spokój.
Wstydu ci nie przynieść. O, od razu lepiej zobacz. Ha.
O, o. No zobaczymy, czy się otworzy bramka.
Trzy złote zapłaciłyśmy. Musi się otworzyć. O! No, szlaban otwarty.
No.
Także kochani, jeśli taki vlog Wam się podobał, to prosimy o lajki, o co mamuniu,
Tak. Komentarze.
oraz subskrypcję, <laughs> bo się zbliżamy do dziesięciu tysięcy.
Pięciu tysięcy.
Także kochani, buziaczki i widzimy się
Do następnego razu.
do piąteczka, piąteczku, piąteczka, piąteczku, do piątku. Pa kochani, już się nie kompromituję.
O!
<laughs>